W podwójne urodziny naszego państwa, tysięczne i 22. wielka defilada wojskowa w Warszawie. Dowódca Warszawskiego Okręgu Wojskowego generał dywizji Czesław Waryszak melduje marszałkowi Spychalskiemu gotowość wojsk do defilady. 24 honorowe salwy, a w tym samym czasie z odległych od siebie lotnisk startują odrzutowce. Za chwilę połączą się w powietrzu w figury o zerowych odstępach. Orzeł Piastowski uformowany z 35 bombowców Ił-28. Jubileuszowy 1000 z 42 limów. Już są nad Warszawą. Prasa na kilka dni przed defiladą podawała nazwisko pilota prowadzącego orła, podpułkownika Wójcika. To ten z przodu, gdzie orzeł ma głowę. Biało-czerwona tafla z Iskier polskiej konstrukcji i produkcji. Szyk jodełka. MiGi-19 i pokazane po raz pierwszy najszybsze naddźwiękowce. Znane już MiGi-21 nie mogły rozwinąć pełnej szybkości. Szyby w warszawskich mieszkaniach nie wytrzymałyby. Pułkownik Lisztok, ten sam, który prowadził orkiestrę na defiladzie w wyzwolonej Warszawie w styczniu 1945 roku. Paradę tysiąclecia na ziemi otwiera kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego. Na głowie dowódcy szyszak wielkopolski z piórami i czepcem kolczym. Komenda wypowiedziana zapewne staropolską gwarą. To woje króla Bolesława Chrobrego, tarczownicy piesi z oficerskiej szkoły łączności w Zegrzu. Za nimi drużyna konna, ogiery z państwowych stadnin, zbroje z rąk współczesnych mistrzów. Ale czy nie czujemy się jak pod Głogowem?
Na tarczach herby polskich miast. To piechota z całego kraju ciągnie pod Grunwald. Pawężnicy, kusznicy. Tak wyglądał Zyndram z Maszkowic i inni polscy rycerze zwycięzcy Krzyżaków. Piechota lanowa z czasów króla Jana Sobieskiego. Muszkiety niosły do 200 metrów. Słynna polska jazda pancerna husaria z XVII wieku. Kościuszkowscy kosynierzy, jak przystało na pierwsze prawdziwie ludowe wojsko, pozdrawiają przywódców ludowego państwa. 10. Regiment Piechoty, to już czasy rozbiorów. Czwartacy z powstania listopadowego. Konnica kościuszkowska. Drugi pułk ulanów Księstwa Warszawskiego z czasów wojen napoleońskich. Wrzesień 1939 roku. Wielu z nas pamięta tamtych żołnierzy, ulanów uzbrojonych w karabinki i lance. Kolumna zdobywców Berlina. Pierwsza warszawska brygada kawalerii zamknęła epopeję konia w polskiej armii. Sztandary bojowe spod Lenino, z lasów janowskich, z Monte Cassino i spod Madrytu. Ze wszystkich frontów, gdzie żołnierz polski walczył z faszyzmem. Chłopcy z Akademii Wojskowych i Szkół Oficerskich urodzili się już po wojnie. Weterani i potomkowie dywizji kościuszkowskiej. Podhalańczycy w pelerynach zamykają pieszą i tradycyjną część defilady. Zaczyna się pokaz techniki. Samochody rozpoznawcze równie łatwo jeżdżą, jak pływają. Transportery opancerzone chronią przed promieniowaniem radioaktywnym. Samobieżne podwójne działa przeciwlotnicze. Lufy automatycznie sprzężone ze sobą.
Samochody pływające. Transportery pływające, to samo, ale na gąsienicach. Inne transportery o nazwie Topaz, wszystkie wypełnione chłopcami w beretach. Wojska obrony wybrzeża noszą się na niebiesko, powietrzno-desantowe na czerwono. Spadochroniarze jednostka młoda, a już owiana legendą. Nawet najnowocześniejsza armia nie obejdzie się bez starego wiarusa. Działa samobieżne ASU-85 przystosowane do transportu powietrznego. Młodsze siostry słynnych Katiusz, które były postrachem hitlerowców. Nowoczesne wozy bojowe BM-21 o 40 wyrzutniach. Czołgi T-55 produkowane przez polski przemysł obronny. Mogą sforsować rzekę jadąc po dnie, mogą prowadzić działania równie dobrze w dzień jak w nocy dzięki noktowizorom. Przeciwpancerne pociski kierowane. Kierowane dwustopniowe rakiety przeciwlotnicze ziemia-powietrze. Rakiety marynarki wojennej. Ziemia-woda, woda-woda. Ziemia-ziemia na podwoziu kolowym i na gąsienicach. Rakiety wojsk lądowych. Najcięższa z pokazanych rakiet klasy Ziemia-Ziemia taktyczno-operacyjna. Starannie wyczyszczone i wymalowane. Oby nigdy nie służyły do innego celu niż defilady. 22 lipca po raz 22. W manifestacji młodzieży wzięli udział przedstawiciele wszystkich regionów, wszystkich zawodów i organizacji. Górnicza Orkiestra Kopalni Walenty Wawel. Pochód zamykają sportowcy. Ta sama młodzież, która odbywa służbę wojskową, pracuje i studiuje, zapełnia boiska.
Pięknym, barwnym widowiskiem była defilada tysiąclecia. Przepraszamy najmocniej tych naszych widzów, którzy ze względów technicznych oglądali kronikę tylko w wersji czarno-białej.